Cześć, dzisiaj rano wyrywałem kamienie. Znaczy wyrywałem, zbierałem kamienie, te co wygłęboszowałem. Później, później sprawę swoje ogarnąłem i teraz przyjechałem orać. O, trzeba koguta wyłączyć światła. Przyjechałem orać już pod ziemniaka. Ziemniaka późnego teraz będę orał. Tak na dwadzieścia pięć chyba centów, zobaczymy jak to, jak ustawimy. Pszeniczka ładnie powschodziła. Zasiana po tych największych deszczach i jej nie zabiło, fajnie. Mała trochę, ale ona se poradzi, póki nie ma mrozów. Yy, jedziemy obrotóweczką, Regent czwóreczka. Zrobimy małą prezentację tego pługa. Yy, co jak, yy, co jak, po ile, za ile. I co? No i ustawimy go i będziemy orać. Pokażę wam jak on ora, jak, jak ja się uczę orać. Nie ukrywam, że pierwszy, pierwszy mój rok y, orki w ogóle, tak? Tam z dziewięćsetką troszeczkę orałem, ale to tam wiecie, troszkę, niedużo. A co to o, orki to... No orkę to trzeba też trochę się nauczyć, to nie tak, że zaoramy i już, o, i już będzie. Nie, bo to już jest podstawa naszego plonu, tak? Jak zaoramy, taki będziemy mieli plon. Ja jestem tego zdania. I może większość mi przyzna rację. Zapomniałem, jak głęboszowałem, że w tym miejscu był kamyk. Zatrzymałem się dosłownie w ostatniej chwili, bo ja bym go zacebanił. Bodajże drugą albo trzecią, drugą skibą. To by było po lemieszu. Albo jeszcze co gorsze, pójdziemy z nim na miedzę. O! No, z pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilo. O, Uff, albo i więcej. Więcej już, pięćdziesiąt kilo to tak człowiek nie czuje. Na razie go ustawiam. A jeszcze coś mi tutaj się nie podoba. Po tym głęboszu jest tak pulchno, że mimo że jest nóż odcinający, ziemia i tak się zapada. Ziemia i tak się zapada, bruzda jest pełna ziemi. Jest tak pulchno. Dobra, siadam, jadę, poustawiam i widzimy się później. Właśnie skończyłem orkę, chciałem wam przedstawić pług, jakim oram. E, niestety GoPro mi padło i nagrywam telefonem.
No a telefon jak to telefon yy, nagrywa. I co? No i chcę wam przedstawić pług, jakim oram. Jest to Regent, yy, nie pamiętam dokładnie modelu, ciężko znaleźć, nie ma tabliczki znamionowej. Wydaje mi się, że to jest yy, K X dwa trzy cztery, coś takiego. Yy, czy dwa trzy pięć, nie, nie wiem, nie pamiętam. Następcą tego pługa jest yy, bodajże Saturn C X trzy trzy osiem. Mm, co, co do pługa, no pług jest y, na lemiesiach y, trzydzieści pięć, D U trzydzieści pięć, y, więc y, wydaje mi się, że to jest trzydzieści pięć na skibę, więc y, metr czterdzieści ora, no można go jeszcze ciupkę na metr czterdzieści pięć, metr pięćdziesiąt, może jeszcze by się z niego coś wykrzesało. Y, co do pługa, pług jest fajny, lekki, bo dziewięćset można było, yy, można było nim śmiało orać, na zwężonym, ale, ale dawała radę z podnoszeniem. Wyposażenie pługa to widzicie dwa koła podporowe z, z osobną regulacją. Tutaj mamy ustawianie pierwszej skiby, tutaj mamy szerokość pługa na tej śrubie. Jest już, wydaje mi się, prawie na maksa rozciągnięty, chociaż jeszcze troszeczkę tutaj, jak widać, można go, jeszcze można by było go rozszerzyć. No, zobaczymy, <clears throat> zobaczymy jak to się, jak to pójdzie. E, tutaj mamy ustawianie kąta jednej strony, tutaj ustawianie kąta drugiej strony, czyli pionowanie pługa, e, żeby stał prosto. Pług fajny, prosty. Koła mamy na oczka, e, oram na jedno od dołu, tak średnio to wychodzi dwadzieścia pięć centów, dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, kwestia pomiaru, błędu pomiarowego. Pług na dwóch krojach talerzowych, na dwóch kołach, więc fajnie, fajnie wyposażony. Jest dość lekkim pługiem, choć nie wydaje się. Co jeszcze? Pług fajnie, bogato jest wyposażony. Bogato jest wyposażony, dlatego że te pługi austriackie naprawdę są jak dla mnie rewelacyjne, bo nie dość, że on jest dobrej jakości stali, nie zrywało śruby, a, z-, a potrafiło ukruszyć lemierz. Po dwa, żem też popuścił słupice, że nie były mocno ściskane. I widzicie, mimo to gdzieś trafiłem na kamień, uszczerbało troszeczkę lemierz, no ale skończyłem orać, nie wpłynęło to na jakość zbytnio, na jakość orki. Wydaje mi się, że, że, że jest dobrze poorane, jest ładnie odłożone. Każdy, każdy musi się nauczyć orać. To nie jest tak, że wsiadamy i już umiemy. Pług trzeba ustawić pod traktor, pod pole, <clears throat> pod swoje warunki.
No górki tam nie oram, nie będę orał, tam szkoda pługa, jest taka glina, że jedna wielka skała wylatuje i szkoda, szkoda niszczyć pług, dużo kamieni pod spodem. Więc no co, muszę go teraz oczyścić, bo jak zjadę do domu, to już będzie tylko konserwacja, pług idzie już pod wiatę, raczej nie będzie nic w tym roku orane. Pług jest na maksa wyposażony, miał możliwość zamontowania ścinaczy. Są takie dyfuzory, czy jak to się nazywa, założone. W tym miejscu mógł być ścinacz, ale mamy przedpuszki, to jest coś takiego zamontowane. Listwy dorzucające, ja to nazywam. Co jeszcze? Wszystkie pozy są wymienne. Można je obracać, dół z górą zamieniać. Bardzo fajny, fajnie wyposażony. Nie ma z nim problemu. Części są jedynie bardzo drogie do tego pługa, dlatego że lemierz kosztuje w granicach pięciuset pięćdziesięciu złotych. Kwestia jeszcze jak stoi euro. I nie ma dostępnych w Polsce oryginalnych lemierzy, trzeba je ściągać z zagranicy. A w Polsce zamienniki tam są po sto pięćdziesiąt złotych, widziałem, jedna firma klepie. No i tyle. Więc koszt takich lemierzy to jest naprawdę dużo. Pług jest fajnie lekki, ale bardzo dobrej stali, bardzo wytrzymały, dlatego dziewięćset dawała radę. No oczywiście był zwężony, tak? No ale jak oraliśmy typową samą glinę, no to po jednej, po jednym korpusie musieliśmy jej ściągnąć, bo naprawdę się męczyła. Bez przodu to jest naprawdę porażka. Ciągnik, <clears throat> więc przekonałem się na Zetorze, że jednak przód bardzo dużo drapie, bardzo dużo ciągnie przy pługu, przy, no przy wszystkich maszynach, tak, jednak przód to przód. Bez przodu to tylko można na, po asfalcie jeździć, a z przód to w polu to musi być przód. Co do pługa, zainwestowaliśmy jedynie w nowe lemiesze, jak go kupiliśmy, łożyska do kół powymienialiśmy profilaktycznie już też łożyska w, tale, w krojach talerzowych i to by było na tyle. Więc naprawdę zero, zero inwestycji. No, mamy go od dwa tysiące dwunastego roku, kupiony był razem z Gruberem. Cena na tamten rok chyba to było jakieś dziesięć tysięcy. Czy, czy dużo, czy niedużo, nie wiem. Obecnie na portalu internetowym w Polsce znalazłem go za trzynaście i pół. W Niemczech patrzyłem, żeby ściągnąć taki sam, no to cena też tak oscyluje w granicach piętnastu tysięcy, więc no więc no chyba warty swojej ceny, jeżeli nawet w Niemczech tyle stoją. W Polsce jest ich bardzo mało. Ciężko, ciężko znaleźć tych te pługi na wystawione. Nie wiem, czy ich jest mało, czy po prostu kto, kto je ma, to nie sprzedaje. Ja jestem z niego bardzo zadowolony. Jedyny minus to, że nie mam zabezpieczeń non-stop. Ostatnio jak orałem właśnie i dlatego mówię o tych zabezpieczeniach, bo ostatnio jak orałem, trafiłem na kamienia. Co prawda zerwało śrubę zabezpieczającą, ukruszyłem troszeczkę lemierz, ale mm, kamień był tak duży, że go nawet wyorałem trochę.
I podbiło mi, podbiło mi tak mocno całą, całą odkładnię, słupicę, no cały, cały komplet, że ukruszyłem tą górną, tą yy, końcówkę odkładni. Yy, ukruszyłem, no nie ukruszyłem, lekko ją wygięłem, bo jeżeli, jak kamień mi tutaj zahaczył o spód, tak mi mocno podniosło yy, odkładnię do góry, że tą listwą ścinającą zahaczyłem tutaj i tutaj, tak jakoś to się zaczepiło, że ta się wygięła. No niestety pojechałem do, do, do domu, powiedziałem tacie, że trzeba to by było lekko podspawać, żeby tego nie połamać do końca. Naprostowaliśmy to, podspa-, pospawaliśmy, bo odkładnie są jeszcze grube, szkoda by było wyrzucać tyle pieniędzy w błoto. A ja myślę, że to nic z tym nie będzie. Od tyłu jest podparta taką odkładnia jest, nie wiem jak to się nazywa, no takim ramieniem, żeby się nie, nie odkształcała. Akurat na tym miejscu pękło, więc wydaje mi się, że nic się z tym więcej nie będzie działo. Widzicie, wszystkie inne odkładnie są calutkie, fajniutkie, <clears throat> dają radę. Widać, że to jest bardzo dobra stal, bo jak lustro, widzicie, jak lustro, można się przejrzeć, nie jakiś gównolit, tylko po prostu bardzo, bardzo fajnie kryje, nie zużywa się ten pług tak szybko. Mamy już go te osiem lat i naprawdę tyle, co u nas przeorał, jestem mega zadowolony, bo nic, nic, dosłownie nic się nie wsadziło. No, ktoś jakby się uczepił, to i by mógł coś w niego wsadzić, by się uprosił, tak? Ale na nasze warunki jest dobrze. No jedynie mówię, w przyszłości jakby chciał go zostawić na dłużej, to już by można było się kusić o nowe, o nowe piersi do pługa. Lemiesze wymieniam w przyszłym roku, te zostawiam sobie na, na zapas. <clears throat> Troszeczkę jest podjechany, ale, ale te oryginalne lemiesze to już w ogóle mają śruby czworokątne, bez łba okrągłego, yy, i tamte śruby są też drogie, ale myślę, że kupię jednak zamiennik polski, zobaczymy, te długo wytrzymały, to tamte też powinny długo wytrzymać. Co do zostawienia go na przyszłość, to mówię, tak jak powiedziałem, w przyszłości za kilkanaście lat, kilkanaście, dobrze, kilkanaście lat można wymienić piersi, yy, przedpuszki by trzeba było już wymienić, yy, znaczy już by trzeba było, no nie już, no ale no to, to by było w pierwszej kolejności do wymiany, tak? Lemierz przedpuszka i odkładnie przedpuszka, bo już, już przy poplonach y, będą się bardzo zużywać. A tak ogólnie nie jest źle. Fajnie ora, fajnie kryje, fajnie kruszy. Y, pług można skonfigurować jedna skiba, dwie, trzy, cztery, a nawet, a nawet pięć skib. Trzeba mieć tylko przedłużenie ramy, korpusy i śmiało można go przedłużyć.
Yy, co jeszcze? Nie wiem, co jeszcze wam tu powiedzieć. Yy, tak jak widzicie, no odkładnie są takie. Rama jest fajna, cienka, znaczy cienka, fajna, chuda, ale dobrej jakości. Pług się tak nie, nie, no, no nie, on nie jest wygięty, to jest prosty pług. Przy, przyłożymy liniał, to widać, że on jest prościutki yy, w porównaniu do tych innych, co ja widziałem. To oglądaliśmy, co u nas w wiosce mają te lekkie pługi trójki do osiemdziesiątek, to tak są pogięte. Dziwię się, że oni kupowali takie pługi. Mm, ten akurat nam się fajnie trafił, mega fajnie nam się trafił, jesteśmy mega zadowoleni z tego pługa. No, jakość orki naprawdę jest według mnie dobra, jak na mój pierwszy raz. Tato jak orał, to było, to naprawdę nie było widać przejazdów, który, z którym ja się dopiero uczę, więc, więc jest jak jest. Myślę, że nie jest źle. Taką czwóreczkę bym sobie dał za tą orkę. Zawsze mogłoby być lepiej. I co jeszcze? No to chyba by było tyle z prezentacji całego pługa. Siłownik, a jeszcze siłownik jest dwustronnego działania, to na dwóch wężach z kostką. To jest chyba hamule, ten zamek hydrauliczny, o, zamek hydrauliczny, jak się nie mylę. Dwa węże i tyle. Tutaj sobie podwiązałem szmatką, bo węże mi się, w, tak, tak mi się węże odginały, że przed puszkiem mogłem je wy, wyrwać z gniazd albo urwać je w połowie, dlatego nie miałem sznurka, nie miałem nic, miałem szmatę, przywiązałem i przy obrocie mi nie przeszkadzały. I tyle, no w domu jeszcze jest tylko stopa podporowa od pługa i, i, no i wszystko, no pług, pług w całości, tak jak się prezentuje, tak się prezentuje. Jedynie można by się było pokusić o farbę dla niego, co prawda nie jest pordzewiały, bo nie zardzewiały, tylko po prostu te farby zaczęły się łuszczyć, tak? Znaczy łuszczyć. No ząb czasu, tak? To jest pług osiemdziesiąte lata, więc yy, troszkę lat już ma. Yy, Zardzewiały nie jest, tylko to farba zewnętrzna schodzi. Podkład się bardzo ładnie trzyma. I myślę, że kupię kiedyś farbę oryginalną, zieloną, yy, albo bardzo zbliżoną do oryginału. Pomaluję go, yy, pomaluję go <clears throat> tak jak, yy, tak jak mówię, na zielono, tu na czerwono, tak żeby go odświeżyć do oryginału, zbliżyć. Śruby tutaj, tak jak mówię, pięć osiem yy, są wkręcone i poluźnione delikatnie, żeby nie ściskało słupicy, bo, bo się nie chce zrywać wtedy śruba, bo jest moc, trzeba mocniejszej siły użyć na zerwanie, a jak wkręcę i poluźnię obrót, że śruba jest luźna, to fajnie to działa. Co prawda jak są kamienie i szybko się jedzie, to nieraz nie zdąży tej śruby zerwać i zrywa lemierz, ale Ale no, yy, trzeba uważać, wiedzieć, gdzie jest co na polu. Dzięki głęboszowi wiem, że na polu, w którym miejscu jest kamień i gdzie miałem zwalniać, a gdzie mogłem sobie poszaleć. O, widzicie, śruba jest lekko luźna, odpaść nie odpadnie, a nie wypadnie, a, a zadziała. Tamta druga, ta duża, co trzyma główna słupicę, też jest poluźniona. Nie jest luźna, ale jest poluźniona, żeby nie ściskało. Ale też nie tak, żeby słupica latała sobie w prawo, lewo, nie? Oczywiście to jest tak wszystko, jak Bozia przykazała. A, jeszcze nowsza generacja nie ma tej śruby tutaj yy, do tego, tylko tu jest cięgno. O, tu jest w tym miejscu, jak śrubokrętem pokazałem, cięgno do ustawienia szerokości pługa, a ten starszy model, tak jak ten, ma yy, założoną taką śrubę. I to chyba by było na tyle. Jeżeli Wam się podobał film, to zapraszam do oceny, komentowania i do następnego razu. Cześć!